Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Ym, może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz... O nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar.
What?
Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba...
Oh no!
Yy, jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mmm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste.
Hmm.
Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować?
Hmm.
Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku.
Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Um. Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada. Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny. I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Yy, mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? No, dzień dobry, co mogę dla pana zrobić? Kim jest ta ślicznotka? Ach, co za wspaniały dzień, jestem taka piękna. I wolna. Cześć, chłopcy. Wiesz co, nic mnie już nie boli. Jestem młody i energiczny, zwłaszcza jeśli to będzie moja sąsiadka z sali. Chłopcy, uspokójcie się, przyszłam tu do przyjaciela. Czy ktoś może mi podpowiedzieć, gdzie leży? Ojej, chyba ktoś zasłabł, pomóżcie mu. Dobrze, sama znajdę salę. Cześć, Dan. Chcesz? Coś ci pokażę. Co ty na to? Tak, tak, to twoje ulubione chomiki schowane w tych kulach. Mam nadzieję, że pomogą ci szybko wyzdrowieć. Co? Chyba żartujesz. Wracam do gierki na telefonie. Co za piękny dzień. Stop! A dokąd z tym zwierzęciem? To jest szpital. Nie wolno wnosić zwierząt, więc musisz oddać królika. Świetnie. Będzie tu na ciebie czekał. A ty z jakim problemem?
Co? Nie można wnosić zwierząt? Co mam robić ze Steviem? Moim wiernym psem. Może moja ręka nie boli tak bardzo? Oj, jednak boli. W porządku, coś wymyślimy. O, mam już pomysł. Mogę udawać, że jestem niewidomy. Wtedy mój kochany pies Stevie zostanie wpuszczony jako pies przewodnik. Muszę to przetestować. Dzień dobry, ja nic nie widzę. Kim pan jest? Atakujesz niewidomego? A, pan jest niewidomy. Proszę przechodzić. To było niezręczne. Ups, piłka mi wypadła. Stój, Stevie! Nie! Niegrzeczny pies! Dosyć tego, Stevie! Dorwę cię! Idę po ciebie, kolego! Miesiąc bez słodkich kości! Potrzymaj to! I tak cię złapię! No już, już stój! Przyhamuj, kolego! Widzę, że cudem odzyskałeś wzrok! Wynocha ze szpitala razem ze swoim psem! Trzeba tu troszkę posprzątać. Dzień dobry, pani z dzieckiem? Jak słodko, akurat mam tu grzechotkę dla maleństwa. Pokaż mi je. E, proszę poczekać, e, dziecko śpi. Już za późno. Tak, mam tam pieska. Przepraszam, muszę zrobić badania, a sama się boję. Naprawdę nie mogę wejść z moją księżniczką. Rozumiem. Nie zobaczysz nas więcej. Przynajmniej mogę zatrzymać zabawkę. Dokąd to? Chwileczkę. Czy to świnka morska? Stać! Proszę mi ją oddać, bo nie wpuszczamy tu zwierząt. Przykro mi, ale to nie ja ustalam zasady. Wróci do ciebie po badaniach. Jak to nie wolno ze zwierzętami? Muszę natychmiast coś wymyślić. Nie obejdę się bez moich słodkich karaluchów. U, ten facet dostał niezły łomot. I podsunął mi świetny pomysł.
Oh.
Mogę owinąć głowę i słoik z karaluchami bandażem. Wtedy pielęgniarz mnie wpuści, bo mam wielkiego guza.
Oh.
Oj, jak boli, jak boli. Dzień dobry, co się stało? O rany, jaki wielki guz. Widziałem takie tylko w bajkach. Wejdź proszę. Ojej, co za ból głowy. Cześć, babciu. Myślisz, że to guz? Nie, to moje ukochane karaluszki. Moje pupilki. Są takie słodkie, że nie mogłam się z nimi rozstać. Pomogą mi się wyleczyć. Babciu, dokąd idziesz? One są nieszkodliwe. Dzień dobry. Przyszedłem na zmianę opatrunku i przyprowadziłem psa. Nie wolno ze zwierzętami? Okropność. Gdybym wiedział, nigdy nie przyszedłbym do waszego szpitala. To oburzające. Co? Nie można ze zwierzętami? Ale co z moimi rybkami? Trzeba coś wymyślić. Już wiem, mam świetny pomysł. Przeleję rybki z akwarium do kroplówki. W ten sposób bez problemu ominę stanowisko pielęgniarza. Zrobię tak, żeby wyglądało, że mam kroplówkę.
Świetnie. Muszę przetestować moją metodę. Lecimy. Dzień dobry. Tak mi słabo. Ojej, przechodź. Musisz szybko dostać się na oddział. Dzień dobry, dziadku. Jestem twoją nową sąsiadką. I udało mi się przemycić moje rybki. Przeleję was zaraz w bardziej znajome miejsce. Oj, ten kaszel naprawdę daje mi się we znaki. Muszę się napić wody. Coś z nią nie tak. O mamusiu, czy ja wypiłem rybki? To okropne. To twoje? Ale tu nie wolno wprowadzać zwierząt. To za ohyda. O mój Boże, co to jest? Kogo przyprowadziłaś do szpitala? Zdecydowanie coś ci się pomieszało. To nie klinika weterynaryjna. Jest po drugiej stronie ulicy. Muszę coś wymyślić, bo inaczej nie uda mi się przenieść mojego szczurka. Mam pomysł. Sprytny jesteś, co? To może zakradniesz się przez kanały wentylacyjne do mojej sali. Dzień dobry, nie mam żadnych zwierząt. Naprawdę. A pod czapką? Co ty wyprawiasz? A, a co masz w torebce?
Bingo!
Ser? Po co ci on?
Oh.
Jest w nim dziura. Dziwne. Jesz tyle sera? No w porządku, żadnych zwierząt możesz przejść.
Thank you.
Cześć, jestem twoją nową koleżanką z sali. Bądź troszkę ciszej, muszę spotkać się z przyjacielem. Halo, już jestem, czeka na ciebie serek. Jesteś taki mądry, znalazłeś drogę do mojej sali. Zjedz sobie serek w nagrodę. O, zaraz koniec zmiany. Stać, nie wolno wchodzić ze zwierzętami, a te chomiki są zwierzętami domowymi. Oddaj je, idź na opatrunek. Co? Nie wejdę ze ślimakami? Co za koszmar! Będę musiała coś wymyślić. Moja Lizzie musi ze mną przejść. O, myślę, że miejscowy kucharz powinien mi pomóc, a raczej jego wózek z garnkami. Muszę tylko zwędzić strój roboczy i wózek z jedzeniem. Ukryję tu ślimaka, przykryję wszystko owsianką i gotowe. Idziemy. O, znowu ty! Co mamy dziś dobrego?
Could you please?
Co to jest? Fu, owsianka! Obrzydliwość! Zjem lepiej trochę słodyczy. Udało się!
Oh.
Dlaczego nie jemy owsianki? Dam ci zaraz coś pysznego, żebyś szybko wyzdrowiała. To najlepsze lekarstwo, bellissimo! A oto i mój ślimak. Tak tęskniłam. Uff, ale gorąco. Stop! Nie wolno. Z żółwiami też nie.
Could you please?
Twój żółw na ciebie tu poczeka. Przechodź.
Szybko, szybko! Co? Nie wolno wprowadzać zwierząt, ale mój Pascal nie może się beze mnie obejść. Jesteśmy nierozłączni, muszę coś wymyślić. No tak, mogę go schować pod czapką. Pascal, siedź spokojnie na mojej głowie. Okej, zakryłam cię czapką, owinę szalikiem. Świetnie, teraz możemy spróbować go przemycić. Będziemy udawać, że mam grypę. Brrr, jak mi zimno! Mam gorączkę trzydzieści dziewięć i dziewięć. Witam, panie pielęgniarzu. Potrzebuję pomocy lekarza natychmiast. Nie mam zwierząt, tylko przeziębienie. No to przechodź, naprawdę nikogo z tobą nie ma. Chociaż kilku różnych próbowało tu dzisiaj się zakraść. Ej, stać! Masz kameleona na głowie! Wynocha! Dlaczego ciągle przynoszą je na mojej zmianie? Może jeszcze słonia przyniesiecie? Challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy?
Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Yy, nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny.
Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom. Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat? Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A, a sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach, moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami.
Będzie trudniej, ale dacie radę. Czas start. Oczywiście, to będzie coś wspaniałego. Malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba. Myślę, że sos serowy też będzie okej. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek.
Yes!
Tak szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze. Muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Mmm, sosy naprawdę dobrze pachną. Muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci? O nie, zjadłam wszystkie sosy! Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi, po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca, pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień, rysunek jest kiepski.
No.
Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samantha, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby?
Oops.
A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem! Po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe. Życzcie mi smacznego. Pyszności.